Hejo, hejo! Przed Wami Dar, 12 lekcji, dzięki którym odmienisz swoje życie. Wydawnictwo Rebis, książeczka Edith Eger. Ma ona sztywną okładeczkę, jest troszeczkę węższa niż inne pozycje, aczkolwiek pod żadnym pozorem nie jest to wydanie kieszonkowe. I zacznijmy od cytatu. Kilka tygodni później wraz z Magdą i rodzicami zostałam załadowana do bydlęcego wagonu i wywieziona do Auschwitz. Gdy tylko tam dotarłyśmy, Niemcy zamordowali moich rodziców w komorze gazowej. No i jak widać, nie jest to piękna książka, która wywoła na waszych twarzach uśmiech. Niemniej jednak, bardzo mnie ciekawiła i po prostu musiałam ją przeczytać. Wiecie, czasami warto wiedzieć, że jeśli są takie rzeczy, które mogą człowieka na świecie uszczęśliwić, to dlaczego by po nie po prostu nie sięgnąć? A jej zadaniem jest odmiana mojego czy też waszego stylu życia na lepsze. Czy się to udało? No, jak sądzicie, czy w prosty sposób można sprawić, że nasze drogi znów będą proste? Albo że znów zaświeci słońce i zaczniemy oddychać pełną piersią? 100 pytań do. Książka daje nam nauki, byśmy w żaden sposób nigdy się nie poddawali. Argumentuje nam, byśmy nigdy nie zastanawiali się nad danym problemem, tylko właśnie zadali sobie pytanie, co możemy z nim zrobić? Czy warto tracić na niego czas, czy może lepiej też ujrzeć w nim pewne nauki, a może nawet przesłania? Rad w poradniku znajdziecie całe mnóstwo. Ja już nie chcę ich tutaj przytaczać. <clears throat> Pierwszą w skrócie przedstawiłam właśnie wcześniej. Powiem Wam tylko, że one faktycznie są tak proste i banalne, <laughs> że chyba sama bym na nie nigdy nie wpadła. Dodatkowo będzie tam bardzo dużo notatek z przemyśleń, byście nie tylko poznali rozwiązanie problemu, ale i sami mogli do niego dojść. Jak ukierunkować wasze złe emocje, które w nas się zbierają i gromadzą, które właśnie utrudniają nam funkcjonowanie, jak się po prostu ich pozbyć. Wiecie, one gniją w naszym wnętrzu, więc ono zamiast się rozwijać, tylko przystaje albo się cofa. A my oczywiście boimy się ponownie podejść do danego zadania z obawy, że i ono nie wypali. A tego kategorycznie nie wolno wam i nam robić. Cały ogrom przykładów poda wam sama autorka, która właśnie jak z cytatu wywnioskowaliście, cudem uniknęła śmierci w Auschwitz. Dla kogoś może to być ogromna trauma, z którą wydaje mu się, że nie można żyć. Wiecie, jej również było ciężko, ale właśnie za pomocą prób i błędów potrafiła odnowić swoje życie i pokazać, że warto walczyć nawet wtedy, kiedy czujecie, że uśmiech nigdy nie zagości na waszej twarzy. Wiecie, ja bardzo lubię czytać takie poradniki, gdyż pokazują, że zawsze jest jakieś wyjście z jakiejś sytuacji. Naprawdę, czasem trzeba się po prostu tylko mocno rozejrzeć, no i po prostu nie dać smutkowi pokazać, że go chcemy.
Smutek sio. Zawsze musi być na plus i musi być dobrze. A nawet jak tak nie jest, to szukajmy takiego punktu w swoim życiu, żeby sprawić, żeby to było. Bo im bardziej zaczniemy smutek odganiać, odganiać, tym po prostu nasz mózg o nim zapomni, nie będziemy o nim w ogóle myśleć. No a jeżeli nie myślimy o rzeczach smutnych, no to po prostu możemy stać się szczęśliwi, tak? No i czy nie o to w tym życiu chodzi? Poradnik piękny, lubię takie książki, naprawdę. One bardzo mnie tak, może nawet nie mobilizują, tylko tak trochę rozstrajają, pokazują taką klimatyczność, że jednak no, życie to nie są przelewki. Jedni je mają, drudzy je tracą. Także może warto zadbać, żebyśmy byli raczej w tej pierwszej grupie, nie drugiej. W każdym razie książeczkę Wam polecam i zachęcam do jej lektury, bo mówię Wam, są książki, są poradniki, ale do których naprawdę warto zaglądać. Tam serdecznie Wam polecam. Pa, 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 pa.